Kto może usiąść, to proszę. <clears throat> Proszę o wybaczenie chórzystów, że nie możecie teraz wygodnie usiąść, ale za to skrócę kazanie. <clears throat> Przez to, co przed chwileczką było znakiem, myślę, że to była intronizacja Ewangelii, to tej także, która przypada na tę dzisiejszą uroczystość, bo ona jest niezwykła. Jest tak bogata, że po prostu nie będę jej otwierał, natomiast zapraszam na godzinę biblijną, jak kogoś to interesuje. Natomiast z tej dzisiejszej Ewangelii wybieram postać, która jest drugorzędna w historii zbawienia, chociaż niekiedy odgrywa pierwszorzędną rolę. Tak to bywa w świecie, że są szare, drugorzędne osoby, które gdyby nie było, nie byłoby pierwszorzędnych rzeczy. To jest Matka Chrystusa. I pamiętam, że kiedy jeszcze Ala była stanu wolnego, Alicja zawsze ciężką pracą tutaj przygotowywała na z chórem małym akademickim naszym, przygotowywała akatyst. Starożytny, piękny hymn, pieśń ku czci Matki Bożej, Bogu Rodzicy. Wiele wersetów z tego akatystu zapamiętałem. Dzisiaj już wspomniałem o tym na początku, inspirowany przez obraz Stachewicza, a zaśpiew był taki wtedy w czasie śpiewania akatystu. Obrono od wilków niewidzialnych. Kiedy zapraszałem was na tę dzisiejszą uroczystość, nawiązywałem właśnie do tego obrazu Stachewicza, jak Matka Boża gromnicą odstrasza rzeczywiste wilki. Dzisiaj już ich nie ma, są prawie pod ochroną. Natomiast mądry jest akatyst, który woła do Matki Bożej, by nas broniła od wilków niewidzialnych. Te są o wiele gorsze. I od razu proszę się nie czepiać szatanów. Według mnie najstraszniejszymi wilkami niewidzialnymi to są nasze nieuporządkowane przywiązania.
Moje, twoje nieuporządkowane przywiązania, które od czasu do czasu bezwstydnie wypowiadamy głośno. Ja muszę! Niezależnie jakie są warunki, czy tego, ja muszę! A niechby się matka odezwała, może to nie teraz. Histeryczny łuk. Ja muszę! To jest hasło, to jest znak czegoś bardzo nieuporządkowanego, do którego się przywiązała panienka, nieświęta. Ja muszę. Albo tak musi być. <clears throat> Tak się to manifestuje. To jest silniejsze ode mnie. Rozprawić się w sobie z tymi niewidzialnymi wilkami, czyli z tymi nieuporządkowanymi przywiązaniami, to znaczy być świętym. I tacy ludzie spotkali się z Chrystusem. Wcześniej, kiedyśmy studiowali te pierwsze rozdziały Łukasza, mieli okazję widzieć czy przeżywać obecność Pana Boga rodzice Jana. Z taką charakterystyką Łukaszową. Byli oboje sprawiedliwi, nienaganni w oczach Bożych, przestrzegając przykazań pańskich. Podobnymi ludźmi był też Symeon i Anna. Pewnie się sporo namęczyli, żeby się najpierw przeciwstawić w sobie tym niewidzialnym wilkom, czyli przywiązaniom nieuporządkowanym, by stanąć czystymi przed obliczem Chrystusa. Ponieważ konsultuję się, jak mój przyjaciel się trzyma w szpitalu. <clears throat> Przed chwileczką dowiedziałem się, że gdzieś tam w szpitalu, gdzieś tam daleko, nie we Wrocławiu, chory człowiek wyje z pragnienia. Z pragnienia. To straszne uczucie. I to nie było tak, że nie wolno mu podać, bo są takie operacje. Kiedy ktoś, słysząc odwiedzających, to akurat tu była taka pielęgniarka. Za te pieniądze i nie poszło, bo za te pieniądze nie można pójść. <clears throat> Odkryła. Odkryła siebie.
I nie jestem po to, żeby tu wygłaszać wyroki. Tak samo wiedzą ludzie, którzy z tobą żyją, wiedzą, jak trudno z tobą wytrzymać. Nie mają często odwagi ci powiedzieć, że to jest już na granicy wytrzymałości. To by się wydaje, że za chwilę archanioły wzniosą cię do nieba. No właśnie. Obrono od wilków niewidzialnych, Matko Boska, wyprowadź nas z tego przywiązania się, od tego nieuporządkowania przywiązania do byle czego, żeby to jeszcze było przywiązanie do czegoś wartościowego. <clears throat> Krótko mówiłem, dlatego że chcę słuchać pięknego śpiewu i wzruszać się razem z wami. <clears throat>